Może być za duże słońce. Jesteśmy w Białce Tatrzańskiej, piękne polskie góry. Wcale nie trzeba wyjeżdżać z Polski, bo cudze chwalicie, swego nie znacie. Ja jestem wielkim patriotą i daję zarobić lokalnym biznesmenom. I misiowi na Krupówkach też zapłacę za zdjęcie.
Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj zaczynamy nasz kolejny piękny dzień. Pogoda po prostu bajeczna. Myśleliśmy, że już powoli będziemy kończyć ten sezon i wracać kamperem do Polski. Nie będę on już stał we Włoszech, ale ostatnio mamy po prostu przepiękną pogodę. W niedzielę spadł metr świeżego śniegu. Dlaczego jestem taka szczęśliwa? Bo 2 tygodnie do tego cały czas padało, padał deszcz i no już nie wyglądało na to, że będę można jeszcze jeździć. Ale zima znowu wróciła i po prostu jest tak cudownie. Więc pierwsze 2-3 dni spędziliśmy przy lodowcu Marmolada w Malga Ciapela. Mamy tam swoją ulubioną miejscówkę, taki parking od razu pod wyciągiem. A później pojechaliśmy już w stronę do Caravan Park Sexten, gdzie chcemy się spotkać z naszymi znajomymi. Ale po drodze jechaliśmy przez Passo Falzarego i tam jest taka cudowna kolejka. Zaraz pokażę ją. Tak jakby tą drogą troszeczkę dalej trzeba przejechać i tam jest taka duża, duża gondola, która jedzie na sam szczyt. Aż tam. Teraz jeszcze ją nie widać, bo chyba za pół godziny też zaczyna ona jeździć. I tam jest taki parking, na którym można normalnie sobie pod samą gondolą stać. On jest drogi, tam można też zostawić kampera na noc, ale kosztuje 40 euro, <laughs> prawie jak na kempingu, tylko że to jest parking i tam nie ma nic. Ale jedną noc tam spędziliśmy, dlatego żeby rano pierwszą gondolą pojechać do góry i później zjechać to, tam jest taka jedna trasa, ona zjeżdża tutaj aż. Wtedy odpinasz narty, przechodzisz przez drogę i można jechać dalej albo tym wyciągiem, tymi krzesełkami do góry, albo jeszcze lepiej, tam jest taka niebieska ścieżka przez las, trochę tak dalej. I później Wam wszystko pokażę, bo dzisiaj tam też pojedziemy. A drugą noc, czyli tą, już spędziliśmy tutaj, na tym parkingu za darmo i też mamy krzesełka od razu przez drogę, więc nie jest to gdzieś tam ekstremalnie daleko. Ale co jeszcze, dzisiaj mieliśmy taki cudowny wschód słońca, po prostu okno w sypialni wychodziło na wschód słońca, na tą stronę. Było po prostu fantastycznie. <laughs> Paweł już jest ubrany, on już ma w ogóle swoje narty tam pod wyciągiem, bo rano poszedł sprawdzić, czy na pewno od 8:30, czy może szybciej, bo chcemy dzisiaj zjechać po prostu pierwsi po wyretrakowanej trasie, bo jest taki cudowny warunek, że hej. Jesteś gotowy? <laughs> A co tam pokazujesz?
Nie wiem, czy dzisiaj się opłaca jeździć.
Kolejny piękny dzień?
Może być za duże słońce. Jesteśmy W Białce Tatrzańskiej, piękne polskie góry. Jest cudownie. Nawet Niemcy nas odwiedzają, widać po rejestracjach.
I wszystkich zapraszamy?
Wcale nie trzeba wyjeżdżać z Polski, bo cudze chwalicie, swego nie znacie. I taka jest prawda. Ja jestem wielkim patriotą i
I co?
daję zarobić lokalnym biznesmenom.
Rozumiem.
I misiowi na Krupówkach też zapłacę za zdjęcie.
O, faktycznie?
Tak.
Już zaczyna się ruch. Tam widać kabinę na Lagazui. No czyli nie widać, bo teraz jeszcze nie ma, ale tędy ona jedzie. I tam jest stacja dolna i ten parking przy Lagazui, na którym staliśmy. Tutaj są te inne krzesła. A tam jest ta niebieska ścieżka, którą teraz pojedziemy. O nie, tutaj jest napisane, że on się otwiera od 9. Czyli jeszcze 40 minut trzeba będzie czekać. O. O. I co, Makusz, w szoku jesteś, że od 9?
Co?
Od 9.
No. Tu jest od 9 niestety.
Fuh.
A tam było 8:30.
<laughs> Słucham?
Tam było 8:30.
No teraz już tego nie zmienimy.
Tam byśmy przyjechali szybciej.
Chyba dzisiaj będą jakieś zawody, co? Wszyscy już tutaj gotowi. Tutaj są te krzesełka Cinque Tori, a tutaj z boku jest taka duża kabina, która jedzie do Cortina d'Ampezzo. To jest taka nowa kabina. Ta kabina jest tylko od roku, kochanie, czy jak długo?
No jakoś tak nowa jest.
No, jest ona nowa, tam rok, dwa. Jest ona bardzo długa i łączy tą część z Cortiną d'Ampezzo. Tak jak Sky Kabina otwiera się od 8:30, to jedziemy na wycieczkę, żeby tam nie czekać na dole. Uhu! Kochani, wjeżdżamy w słoneczko.
Tak jest.
Dobra, tu jest najpiękniej. Zorianka, miałaś mega pomysł, żeby
Lubisz tą gondolę? Halo, halo. Dzień dobry.
Coś cudownego.
No to super, enjoy. Macham ci. Widzę cię.
Ciao, bambina.
Paweł już zjeżdża offroadem, ja nie jestem taka cwana. Jadę tutaj. I po prostu coś cudownego. Ta kolejka. Mega czad. Nie ma totalnie nikogo. Nie ma nikogo. Totalnie pusto. Po prostu. No nie wiem, co może być lepszego. Świeży śnieżek, słoneczko. Wyretrakowane idealnie trasy. Zjechaliśmy do 1400 metrów. Tutaj są takie krzesełeczka do góry. I można wyjechać tak do góry, do tej sky kabiny. Tam można przesiąść się i wrócić do tego naszego miejsca, do Cinque Torri. Ale na razie zobaczyliśmy, że tutaj jest jakaś knajpeczka, totalnie pusta. I chcemy tutaj sobie wypić kawkę. Ja tak śpieszyłam na ten pierwszy wyciąg, że po prostu w domu nawet nie wypiłam żadnej kawy, ani nic. I co tam, kochanie? Jest kawa?
O, grazie a te.
Co to jest za ciastko?
Muzinek.
<laughs> Co to za kelner nowy?
You, some of them want to abuse you. Some of them want to be.
Dziękuję.
Dobra. Niebieską przez las, z powrotem i z powrotem do Skyline'a, Skyline'em do Cinque Torri.
Czyli żeby to zjechać.
Tak jest.
Mhm.
Skyline'em do Cinque Torri i w Cinque Torri jedziemy do Passo Giau i z Pasu Giau wbijamy na ósemkę z powrotem i będziemy takie kółko jeździć naokoło tego masywu.
I na nasze miejscówki. Na to ekstra. Super. Wyjechaliśmy tą Olimpią 14 i tutaj jest Tak, że w tą stronę można zjechać do niej i do Alta Badii, ale my teraz pojedziemy w tą w prawą stronę. Chcemy pozwiedzać tutaj. I już jest mapka. Tyryryryry. Tak, to jest Tofana Express i z 1400 metrów pojedzie do 1700. Wyjechaliśmy do góry i tutaj jechaliśmy wzdłuż takiej pięknej czarnej trasy 37, na którą ja nigdy w życiu nie pojadę. Chociaż powiem wam, że ona wygląda tak jak taka dobra czerwona, na których już jeździłam. Ale dzisiaj nie mam ochoty tak ryzykować. Chociaż znając Pawła, gdyby on zaczął mi teraz mówić, że chodź, chodź, dasz radę, to może bym to zrobiła. I tutaj jest jeszcze jedna czarna chyba, bo do góry też jedzie na 2300 i jedzie ten jeszcze wyciąg. I tutaj tak, no tutaj już tak konkretnie. O, ale jak tam cudownie wyglądają te choineczki. Jo. Nie, no tutaj naprawdę jest widok taki obłędny.
3,8.
Jest obłędny widok?
Jest obłędny widok. Lecimy.
Do Tofana Express. I tutaj z góry zjeżdżają i tam jest po prostu wow! Zapiera dech. W ogóle ja uwielbiam te niebieskie trasy, bo zawsze jak jedziesz po nich, to jedziesz przez jakiś lasek, cudowne widoki masz. No bo jak jedziesz po czerwonej, to po prostu nawet nie masz czasu, żeby zobaczyć, co jest dookoła. Ale czasami jak są takie proste odcinki, to niestety jest trochę wkurzające, że trzeba się odpychać cały czas. No, ale tutaj dzisiaj akurat jest tak, że jest świeżo wyratrakowana trasa, był trochę minus i naprawdę są bardzo dobre warunki i że narty jadą, że prawie nie trzeba się odpychać nawet na takich płaskich odcinkach. Zmiana planów. Będziemy jeździć dzisiaj tylko na tej trasie, co?
Nie.
<laughs> To jest teraz moja ulubiona, bo ona jest po prostu cudowna, przepiękna.
Cortina d'Ampezzo 38 panoramika.
Po prostu ideolo. Teraz podjeżdżamy trochę do góry i będziemy próbować wracać w stronę do Cinque Torri.
Ma sei dove? Davanti alla scuola? Eh beh, dai, adesso tu fai un giro e arriviamo.
Wróciliśmy tą kabiną, Sky kabiną z Cortiny. Przesiedliśmy na krzesełka i teraz jesteśmy znowu tutaj. To jest cudowna knajpa z przepięknym widokiem i bardzo dobre jedzenie mają. Wczoraj jedliśmy tutaj obiadek. Teraz jedziemy tam w dół, żeby wyjechać do góry jeszcze dalej. Wczoraj sobie pięknie jeździliśmy tutaj na samej górze, w tą stronę, w lewo i w prawo, w dół. To jest piękna trasa, 90, ale w jakimś momencie ona została zamknięta tutaj, bo było zagrożenie lawinowe. Chyba jeszcze wciąż jest, tam niżej są ograniczenia, ale jest otwarta. Podjazd tam jest konkretny. Fiu. I jesteśmy teraz z drugiej strony. Tam na dole gdzieś jest nasz parking. I tędy na Lagazuji. Tam jest Lagazuji. I trasa, po której zjeżdżaliśmy. Ale nie dzisiaj, a wczoraj, gdzie startowaliśmy. Teraz tutaj tak w dół można przyjechać. I w to miejsce można tylko tym krzesełkami podjechać. Nie ma innej opcji. No i niestety są takie odcinki, gdzie trzeba po prostu <laughs> wspinać się pod górę. Ale ogólnie ta trasa jest bardzo długa, bo tutaj nawet nie widać, skąd ona idzie, gdzieś tam z tej strony. Uff. Dobra, teraz będzie mała przerwa. Wróciliśmy na parking, gdzie stoi nasz kamper. Tutaj zjeżdżamy, tutaj jest, to są krzesełka i tu nasz parking. Ja już jestem zmęczona, bo jestem głodna, więc najwyższy czas. I chyba nie wiem, czy będę chciała jeszcze iść jeździć, bo jeżeli tu wyjechać do góry, to mi się nie bardzo podoba ten stok. A jeżeli w tą stronę jechać tam, gdzie lubię, to trzeba jechać taką niebieską ścieżką. I tam chyba teraz już nie będzie tak ładnie, a trzeba będzie cały czas pedałować. Misiu czeka na autobus. Paweł zobaczył. Czyk. I tutaj nasza miejscówka. Już trochę podjechało samochodu w porównaniu do tego, co było o 8 rano. Op! I akurat gondola na Lagazuji. Gondolki jadą, czyk. Cudownie. A tutaj jeszcze jest taka jakaś ładna knajpeczka. A tutaj <laughs> terasa, tylko ona jest zawalona śniegiem. A tutaj jest bar i restauracja. Ojejku, jakie magnesy. Cudownie. O.
<laughs> Falzarego, Fedaia, Pordoi, Cardena i Sella. Idealnie. Cudownie jest czytać i rozumieć, że już znasz każdy ten pas i każdą miejscówę. Czy to jest rondeczka?
Tak, baby.
Wow. Ale ładnie. Dzisiaj znowu będzie egg potatoes and speck. Lubisz? Lubisz ziemniaczki takie?
Nie lubię ani ziemniaków, ani szpeku, ani jajek. Nie wiem, dlaczego ja to zamawiam.
I co? Będziesz się męczyć? Rozumiem. To jest takie pyszne. I tutaj jeszcze nam przynieśli taki talerzyk z chlebczykiem. I tutaj coś, co to jest? Myślisz, że to jest jakieś masełko?
To?
Jak beza.
Twardy strasznie ten kamień. To jest pyszne. To jest ubite masło. A powiedz mi, czyja to auta była? Wasze auta?
Co, Makuś, kończymy sezon?
Jeszcze nie, ale...
Ale narciarski, czy chcesz jeszcze jeździć?
Zobaczymy, może na Kronplatz pojedziemy, zobaczymy.
Ale chciałbyś jeszcze pojeździć, czy nie? Czy już masz dość?
Oj, mam już dosyć.
Tak?
Oj, mam dosyć. Park.
Czy 4 miesiące to za dużo?
Dolomity.